Tak sobie, średnio. Chyba wolałbym być teraz, nie wiem, w Warszawie albo...
Eins, zwei, drei, vier. Ja, meine Freunde hier.
Tam mnie wyrzuciło z trasy. Super! Wolałbym być teraz sam nie wiem gdzie.
Cześć! Nie można tak?
Chyba nawet we Wrocławiu. Nie wiem, w Sosnowcu, w Jeleniej Górze. Wszędzie. Byle z dala od tego białego piekła. Gdzie jest wasz Maciek? Mam ubezpieczenie. Mógłbym wezwać helikopter, ale w tej mgle to mnie nie znajdą. Aktywny wypoczynek. Po co mi to? Po co mi to było?
It's the best thing that I've ever found. Feeling suicidal, there's not a chance I'll be coming around. Dropping out of school.
Chciałbym kiedyś kręcić trafnie jak nigdy. W jednym filmie zawrzeć prawdę o wszystkim. Opowiedzieć treść życia, myśli. W parę minut wam to wszystko nakreślić.
Hey, ugly, you've tried the drugs now. You've got to realize that you're not enough to be a celebrity, like all the people on your TV. You could do with a nip and tuck and a major operation that could fuck you up. You're grafted on the scene and implanted in a limousine. If you never wanna act your age, where you're always as young as you wanna feel. If you never wanna biodegrade, 6 to 8 weeks to completely heal.
No właśnie, bo to, co chciałem wam powiedzieć, nakreślić, to to, że nie istnieje coś takiego jak aktywny wypoczynek. Jak spędzasz czas aktywnie, to się męczysz, obijasz, kontuzjujesz, potem cię wszystko boli, jesteś ponaciągany, masz jakieś skrzepy, które aortami czy tam żyłami wędrują do serca.
Better run, honey, I wanna run, 'cause I don't say that I am the nicest, and it's such a nice day to be on the main stage, on class skipping and violence, and ordinarily it's scary, baby, I don't feel so very good.
Ja trochę rozumiem ideę aktywnego wypoczynku. Chodzi o to, żeby się umysłowo oderwać od takiej codziennej roboty. Tylko problem jest taki, że to umysłowe oderwanie ma też takie, że tak powiem, konsekwencje, że cię potem wszystko boli.
Nie wiem, może to jest dla ludzi, którzy po prostu na co dzień nic nie robią. Jedzą chipsy, brzuch im rośnie i pośladki. To wtedy oni tutaj tak fajnie mówią, wiesz, oderwałem się, no nie. Kurde, źle pojechałem, bardzo źle. No, o niczym nie myślałem i takie mam fajne zakwasy i w ogóle spoko, tylko ja mam zakwasy 3 razy w tygodniu, no nie? Bo coś kurna robię. I tutaj po prostu wrócę z tego wyjazdu i co? Zakwasy takie same jak normalnie i co? Ja będę musiał po tym wyjeździe odpocząć.
Count backwards, here comes the numbness. Don't be afraid, it's just a taste of blood. Yes, you'll feel free with a little plastic surgery. All alone like a hit and run, and you're so pretty when you bite your tongue. Oh yeah, you're gonna be seen black and blue on the silver screen. If you never wanna act your age, where you're always as young as you wanna feel.
Bardziej bym pewnie odpoczął, gdybym pojechał na ryby. Bo ja fizycznego zmęczenia to mam aż nadto w tygodniu. Ale umysłowo bym się oderwał. Co ja w ogóle chcę przez to powiedzieć?
P. A. K.
U.
P. A.
Like you say I should. Oh, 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 oh. Feeling so excited, it's the best thing that I've ever found. Feeling suicidal, there's not a chance I'll be coming around. Dropping out of school. I'll take a shot, but I thought that you didn't really have any more of your secrets. And you can play 'em, but you won't understand when the teacher
Masz pod spodniami śnieg?
Wszędzie.
Masz?
Mam!
Siedzę na narcie.
No i?
Nie wstanę.
Co ty robisz?
Patrz, jak ja czerwony, jak odmroziłam!
Pokaż. Od czego? Od śniegu?
Od lodu!
When the teachers come and jump you at recess, and stomachs turning, books are burning. I found better things than learning. Yeah, I'm going again, unless you hold my hand. Oh, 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 oh. Feeling so excited, it's the best thing that I've ever found. Feeling suicidal, there's not a chance I'll be coming around. Dropping out of school.
Tak jak już mówiłem, że chciałbym mówić kiedyś trafnie jak nigdy, w jednym zdaniu zawrzeć prawdę o wszystkim. Chciałbym, ale nie umiem. Bo w ogóle czymże jest ten aktywny wypoczynek? Jak robisz coś aktywnie, to się męczysz, czyli nie wypoczywasz. A jak chcesz wypocząć, to nie powinno się żadnej aktywności wtedy podejmować. Chyba.
Count backwards, here comes the numbness. Don't be afraid, it's just a taste of blood. Yes, you'll feel free with a little plastic surgery. All alone like a hit and run, and you're so pretty when you bite your tongue. Oh yeah, you're gonna be seen black and blue on the silver screen. If you never wanna act your age, well, you're always as young as you wanna feel.
Nie ma czegoś takiego jak aktywny odpoczynek. Nie ma, po prostu to jest nie kolokwializm. To jest to inne. Tutaj napiszę, co samo sobie przeczy. Nuda!
Better run, honey, I wanna run, 'cause I don't say that I am the nicest. And it's such a nice day to be on the main stage, oh, class skipping and violence. And